Cześć, witajcie w moim sklepie ze zdrową żywnością Detektyw Zdrówko. Ja nazywam się Rachela i chciałam Wam dzisiaj opowiedzieć o takim niepozornym sukulencie, który może się przyczynić do wielu, wielu aspektów naszego zdrowia. A mianowicie chciałam porozmawiać o aloesie. Aloes jest rośliną ciekawą z powodu wielu, wielu jego wartości. Jest bardzo szeroko wykorzystywany w kosmetyce, ale ja dzisiaj nie chciałabym się skupiać na tych walorach kosmetycznych, ale raczej na tych walorach takich spożywczych, ponieważ można sobie śmiało powiedzieć, że sok z aloesu to będzie takie superfoods, które warto wprowadzić do swojej diety w wielu przypadkach. Ale od początku. Aloes, jeśli o nim myślimy, to ten, który jest najczęściej używany, przygotowywane są z niego soki, czyli właśnie na przykład taki sok e, tłoczony na zimno z aloesu, bądź e, taki e, przejrzysty sok z aloesu bez miąższu. E, to odmiana, o której mówimy, to jest aloe vera. To jest taki najbardziej popularny rodzaj aloesu, ale tych gatunków aloesu jest oczywiście bardzo dużo. Taki aloes możemy spożywać nie tylko w formie soku, możemy spożywać również liście aloesu. W naszym sklepie można sobie zamówić właśnie taki duży liść aloesu. One gdzieś mniej więcej są takiej wielkości trzydziestu do czterdziestu centymetrów. Takie liście aloesu można z powodzeniem dodawać do koktajli, do, do, tak naprawdę to ten miąższ z, ze środka tego liścia aloesu. Można je wykorzystywać właśnie do tego, żeby sobie przygotować samemu taki sok, bądź można skorzystać już z gotowego soku takiego tłoczonego. Jeśli chodzi o to, co w aloesie cennego mamy, to tutaj trzeba powiedzieć, że jest to bardzo duże bogactwo, ponieważ tych substancji jest naprawdę dużo. I aloes jako roślina musi przetrwać w takich warunkach, gdzie będzie miał mało wody, ponieważ właśnie rośliny, takie sukulenty, to są te rośliny, które przystosowały się do takiego środowiska bezwodnego, gdzie ten opady deszczu są rzadkie. Więc on musi magazynować wiele substancji odżywczych po to, żeby po prostu starczyło mu na później. I właśnie takie magazynowanie powoduje, że on ma obecne bardzo wiele składników, takich jak witaminy. I tutaj na przykład możemy sobie powiedzieć śmiało, że z witamin rozpuszczalnych w tłuszczach to na pewno będzie to witamina A i E, czyli witaminy, które są też przeciwutleniaczami. Będzie oczywiście zawierał witaminę C, ale taką ciekawą jego właściwością to jest szeroki udział witamin z grupy B. I tutaj tak naprawdę możemy powiedzieć o tym, że on będzie zawierał witaminę B jeden, B dwa, B trzy, B jedenaście, ale co ciekawe w ogóle dla świata roślin, to zawiera również witaminę B dwanaście, która jest bardzo rzadko występującą w świecie roślin witaminą. Dodatkowo aloes jest też bardzo bogaty w mikroelementy. I tutaj możemy sobie powiedzieć, że będzie występował w nim Wapń, magnez, cynk, również chrom, selen, który też jest bardzo dla nas potrzebny, a bardzo mało mamy jego podaż w diecie. Będzie również wy-, wy-, zawierał sód, potas, jak również żelazo, miedź i mangan. Ta, to bogactwo aloesu nie kończy się tylko i wyłącznie właśnie na witaminach i na minerałach, ale również on posiada bardzo szeroką ilość aminokwasów. I tutaj mówi się od osiemnastu do dwudziestu rodzajów różnych aminokwasów jest obecnych w, alo, w miosie aloeszu. I teraz mm, tak naprawdę od siedmiu do ośmiu z nich to są aminokwasy egzogenne. To jest taka tajemnicza nazwa, która mówi nam o tym, że to są aminokwasy, które nie są wytwarzane naturalnie w naszym organizmie, tylko musimy je dostarczyć spoza organizmu z dietą, ponieważ nasz organizm sam ich nie wytwarza. Ciekawą właściwością aloesu jest też to, że on ma dość niskie P H. To P H jest gdzieś w granicach cztery i pół i tutaj właśnie w kosmetyce to zastosowanie ma bardzo duże znaczenie, dlatego że nasza skóra ma zbliżone P H właśnie do aloesu. Ale aloes będzie miał wiele właściwości zdrowotnych dla naszego organizmu, takich holistycznych bym powiedziała, ponieważ on wspiera ogólną odpowiedź taką alergiczną naszego organizmu. I tutaj bardzo często mówi się, że aloes właśnie łagodzi objawy alergii i za to odpowiedzialne są sterole roślinne. I tutaj to będzie kamposterol i beta-sitosterol. To są właśnie substancje, które są odpowiedzialne za to antyalergiczne działanie aloesu. Można też powiedzieć sobie, że aloes jest takim naturalnym adaptogenem. Adaptogeny to są substancje, które wspierają nasz organizm w takim budowaniu odporności na stres. Kiedy w-, nasz organizm jest wyczerpany, wtedy warto takie składniki odżywcze do naszego, do naszej diety włączyć. Dodatkowo warto też właśnie powiedzieć, że aloes ma takie zasado-, odczyn zasadotwórczy dla naszego organizmu, czyli mimo tego dość niskiego P H, on będzie wpływał na takie równoważenie tej równowagi kwasowo-zasadowej w naszej diecie. Mhm. Teraz jeśli chodzi o medycynę naturalną, to aloes ma kilka takich właściwości, które się wykorzystuje w medycynie naturalnej. I tak jak właśnie wspomniałam o tym procesie łagodzenia alergii, tak też aloes jest wykorzystywany w takich przypadkach, kiedy mamy do czynienia z trudno gojącymi się ranami. I tutaj mamy też zastosowanie zewnętrzne w medycynie naturalnej, ponieważ takie okłady z aloesu również można wykonywać.
Warto jest wiedzieć, że te wysokie zawartości substancji odżywczych z grupy przeciwutleniaczy będą wspierająco działały przy leczeniu nowotworów, czyli gdzieś, kiedy chcemy wesprzeć nasz organizm, który się zmaga właśnie z problemami nowotworowymi, to jak najbardziej aloes jest dobrym wyborem. Kolejną jego ważną cechą w medycynie takiej naturalnej jest to, że on pomaga regulować poziom cukru we krwi. I tutaj dla wszystkich osób, które mają problemy cukrzycowe bądź wiedzą, że są w grupie ryzyka, to jak najbardziej aloes też jest dobrym wyborem, ponieważ on będzie na, te, na tą regulację poziomu cukru też wpływał. Warto też wiedzieć, że on zawiera takie substancje antyprostaglandyny i te substancje są odpowiedzialne za hamowanie takiego stanu zapalnego w naszym organizmie, czyli to jest coś, czego też chcielibyśmy unikać, żeby nasz organizm w tym takim stanie zapalnym nie przebywał. Jak już też wspomniałam, on silnie stymuluje nasz układ immunologiczny do pracy, czyli w takim okresie przesilenia jesienno-zimowego też jak najbardziej aloes jest dobrym wyborem, żeby go suplementować. W wielu kosmetykach jest właśnie obecny aloes, ale ja nie mówię teraz o kosmetykach, tylko mówię bardziej właśnie o takim naturalnym soku. I ten naturalny sok też, kiedy on jest bez cukru, bez żadnych dodatków, możemy go używać do okładów na skórę. I tutaj we wszystkich możliwych oparzeniach, czy słonecznych, czy w takich trudno gojących się ranach, właśnie jakichś owrzodzeniach, to jak najbardziej aloes też będzie wspierająco działał dla, dla naszych, dla naszych takich jakby procesów gojenia się. Można mu też przypisać takie właściwości troszeczkę przeczyszczające, oczyszczające organizm, ale również w medycyna naturalna przypisuje mu takie właściwości żółciopędne, czyli gdzieś też w tym trawieniu tłuszczy jak najbardziej będzie wspierał organizm. Bardzo trudno jest tak, w tak krótkim filmie, jaki ja przygotowuję na, na moim kanale, opisać te wszystkie właściwości, jakie aloes ma, ponieważ jest to roślina niesamowicie ciekawa i bardzo zagadkowa. Posiada tak wiele substancji czynnych, że prawdopodobnie jeszcze bardzo wiele na temat aloesu nie wiemy. Ale jedno, co na pewno wiemy, to że wpływa na nasz organizm bardzo pozytywnie. Więc jeśli mamy taką możliwość, żeby włączyć go do diety, to zachęcam do tego, żeby spróbować. Wiadomo, smak aloesu nie jest dla każdego. Wiadomo, że jednym może bardziej przypaść do gustu, innym mniej, ale myślę, że warto spróbować, czy w formie soku taką suplementację aloesem, tutaj zalecane jest gdzieś te około dwadzieścia pięć mililitrów dwa razy dziennie, bądź wprowadzenie właśnie takiego liścia aloesu, czy w formie koktajli, czy w jakiejś innej formie do naszej diety, ponieważ jest to bardzo ciekawa roślina. Jeśli macie jakieś pytania na temat zdrowego stylu odżywiania bądź produktów, które sprzedajemy w naszym sklepie, to serdecznie zapraszamy Was do kontaktu przez nasze media społecznościowe. Jesteśmy na Facebooku, na Instagramie, ale również na TikToku. Możecie do nas śmiało pisać, chętnie odpowiadamy na wszystkie pytania, które do nas przychodzą.
Jeśli podobają się Wam nasze filmy, to serdecznie zapraszamy do subskrybowania naszego kanału, ponieważ mamy jeszcze bardzo dużo pomysłów i chcemy Wam jeszcze dużo fajnej wiedzy przekazać. Więc jeśli moglibyście nas wesprzeć w ten sposób, to serdecznie proszę Was o łapki w górę, jeśli podoba Wam się mój film. Jeśli nie podoba, możecie śmiało również dać łapkę w dół. Każda odpowiedź z Waszej strony jest dla mnie ważna. I jak zawsze, było miło Was zobaczyć. Cześć!